But that's alright. Hush.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Witam bardzo serdecznie, 3 razy C, czyli kanał o kryptowalutach. Jak zapewne domyślacie się po tytule filmu, chciałbym dzisiaj porozmawiać z Wami o giełdzie Binance. W mojej ocenie Binance to jest niesamowite przedsiębiorstwo. Niesamowite dlatego, ponieważ jest bardzo świetnie zarządzane. To, ile udało im się osiągnąć w przeciągu niespełna 2 lat, praktycznie z jednej małej azjatyckiej giełdy stali się liderem, jeżeli chodzi o rynek giełdowy kryptowalut. Wiele rozwiązań, jakie Binance wprowadziło na swojej platformie, jest powielane przez inne giełdy, tak więc z całą pewnością możemy uznać, że odnieśli oni w tym zakresie bardzo duży sukces. Ja osobiście, pomimo że rynkiem kryptowalut zajmuję się już od blisko 2 lat, przygotowując się do tego filmu, zebrałem sobie troszeczkę informacji i przyznam się szczerze, że o kilku rzeczach, śledząc na bieżąco to, co dzieje się na rynku krypto, sam nie wiedziałem. Wszystkie te informacje chciałbym Wam dzisiaj przekazać. Tak więc, jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Jak możemy zobaczyć na stronie CoinMarketCap, aktualnie giełda Binance, a w zasadzie jej token, do którego za chwilkę przejdziemy również, zajmuje 7. miejsce rankingowe. Całkowita kapitalizacja tego tokenu, który reprezentuje giełdę Binance, wynosi 2 miliardy 600 milionów dolarów. I jak spojrzymy sobie na wykres, startowali oni w połowie 2017 roku z ceną 10 centów za jeden token. Aktualnie cena tego tokenu wyceniana w dolarach wynosi 18 dolarów i 42 centy. Jak możemy zobaczyć, swoje all-time high token Binance'a osiągnął w okolicach 12 stycznia 2018 roku i wynosił on 24 dolary. Później mieliśmy oczywiście spadek, jak cały rynek krypto, długi, długi trend boczny i od grudnia zeszłego roku cena tego tokenu wzrosła do 18, blisko 19 dolarów.
Young Money.